Radio Katowice.
Witam Państwa bardzo serdecznie, przed mikrofonem Józef Wycisk. Przez lata mówiliśmy czy rozmawialiśmy o restrukturyzacji górnictwa węglowego. Dziś musimy już mówić o likwidacji tej branży. Ale jak ona ma wyglądać i co właściwie powinno się wydarzyć, aby przebiegła ona w miarę bezpiecznie dla regionu i bez wielkiego uszczerbku dla naszego regionu. Ja tylko przypomnę takie ciekawe czy fajne zdanie, które powiedział przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności Dominik Kolorz na zakończenie rozmów, które niedawno się odbyły. On powiedział, że dalsze prace nad projektem umowy społecznej pozwolą nam wyjść do mieszkańców Śląska i powiedzieć, że tutaj nie będzie krainy starych ludzi i zgaszonego światła o 20. Zatem, jakie warunki muszą być spełnione, aby faktycznie nasz region nie przerodził się w krainę starych ludzi i zgaszonego światła? O tym właśnie dziś porozmawiamy z naszymi gośćmi, którymi są dr Bartłomiej Gabryś oraz dr Marcin Baron. Obaj panowie reprezentują Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach i dodam od razu, że obaj panowie są również zaangażowani w badania, cykliczne badania nad kondycją gospodarki regionu w czasie pandemii, a koordynatorem tych badań jest dr Marcin Baron. Witamy panów bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór już właściwie.
Panowie, czy tak na początek, na rozgrzewkę, jedno pytanie i proszę o krótką odpowiedź. Ile potrzeba pieniędzy na przekształcenie naszego regionu, jeśli wyobrażamy go sobie już bez branży węglowej? Pan doktor Marcin Baron.
Ja myślę, że nikt tak naprawdę nie jest w stanie odpowiedzialnie powiedzieć. Te szacunki są od kilku miliardów po setki miliardów i oczywiście prawda jest gdzieś zawsze po środku. Ja myślę, że tak naprawdę bardzo istotne jest to, żeby zastanowić się nad tym, jak chcemy te pieniądze wydawać, bo może pójść para w gwizdek i nic z tego nie będzie. Uważam, że te setki miliardów są przeszacowane, patrząc na potencjał regionu, patrząc na to, jak region sobie dobrze, mimo tego, jakie mamy czasami odczucia, radzi do tej pory z wyzwaniami restrukturyzacyjnymi i w odniesieniu do jego siły gospodarczej w ogóle.
I zatem doktor Bartłomiej Gabryś, ile pana zdaniem potrzeba pieniędzy na przekształcenie regionu w taki region zeroemisyjny, nazwijmy to?
Pan redaktor prosił o krótką odpowiedź, to ja odpowiem też krótko. Co najmniej dwa razy tyle, ile myślimy, że trzeba, aczkolwiek nie aż tak dużo, jak dzisiaj rzeczywiście pokazują niektóre z raportów dotyczących tej restrukturyzacji, tego, co ma miejsce już albo co będzie się działo na na tym w naszym województwie śląskim z restrukturyzacją górnictwa. Więc gdybym ja miał odpowiedzieć, to co najmniej dwa razy tyle, co myślimy.
Panowie, oczywiście bardzo łatwo policzyć, ile utracimy miejsc pracy. Wystarczy po prostu dodać te miejsca pracy, które mamy w branży wydobywczej, dodać do tego ewentualnie te miejsca pracy, które mamy w przemysłach okołogórniczych czy przemysłach pracujących na rzecz kopalń. Ale czy w tej perspektywie, która przed nami, bo przecież nie zamykamy górnictwa w ciągu roku czy dwóch, to jest łatwe do odtworzenia, czy nie, ta liczba miejsc pracy?
Ja bym wyszedł od tego, że może wcale nie jest aż tak łatwo policzyć. Znaczy policzyć można relatywnie łatwo o tyle, że faktycznie można coś dodawać. Natomiast trzeba pamiętać, że po pierwsze utrzymanie kopalń w jakimś stanie musi pozostać i ten proces jest wydłużony w czasie. Po drugie, firmy okołogórnicze mają pewną zdolność do konwersji na inne rynki i to też nie możemy zakładać, że całe te około 120 tysięcy miejsc pracy nam zniknie, bo prawdopodobnie zniknie około połowa z tego, a i tak myślę, że biorąc pod uwagę rozłożenie tego problemu w czasie, to mamy do czynienia z tym, że te firmy same z siebie będą się właśnie restrukturyzowały i na pewno będzie to dla nich proces trudny, na pewno w tym procesie te firmy okołogórnicze trzeba wspierać, a często o tym w dyskusji publicznej zapominamy, ale uważam, że to nie jest tak, że one są skazane na upadek. No i wreszcie ostatnia sprawa, że trzeba też w tym wszystkim właśnie uwzględnić ten okres, w którym to wszystko się będzie działo. Górnictwo w ostatnich miesiącach, latach zmniejsza swoje zasoby kadrowe, natomiast też trzeba pamiętać, że w tym górnictwie w naturalny sposób to się może dziać. Ludzie odchodzą na emeryturę, więc to się dzieje dość automatycznie, można tak powiedzieć. Oczywiście nie wszyscy może chcieliby iść od razu na emeryturę i tutaj na pewno jakieś tam tarcia czy konflikty się pojawią. Z drugiej strony przy zamykaniu kopalń są deklaracje, że będą przesuwane kadry pomiędzy kopalniami, więc wydaje mi się, że te wszystkie porozumienia, które mówią o tym, że to jest proces w czasie, gwarantują, że my jesteśmy w stanie odtwarzać te miejsca pracy, bo jakby nie patrzeć, ostatnie 5 lat to jest plus 50 tysięcy w regionie nowych miejsc pracy, chyba jednak poza górnictwem. I oby ten trend się w gospodarce pokowidowej utrzymał.
I pan doktor Bartłomiej Gabryś, jeszcze raz powtórzę to pytanie. Chodzi nam o tą liczbę miejsc pracy. To się tak szacuje, 100-150 tysięcy gdzieś w tym przedziale. Czy to jest tak łatwo zastąpić tyle miejsc pracy, w tym oczywiście w tej perspektywie tych, no było nie było kilkudziesięciu lat?
No, kolega doktor Baron tutaj wiele elementów już wskazał, ale ja bym powiedział, czy odniósł się do pewnych liczb. Jeśli spojrzymy trochę w historię i spojrzymy na lata 90-99, to wtedy z górnictwa odeszło 230 tysięcy ludzi.
Dzisiaj bezpośrednio w województwie śląskim osób zatrudnionych według PKD w górnictwie i wydobywaniu lignitu to mamy około 76-77 tysięcy osób. Ta liczba 150 tysięcy jest prawdopodobna, bo ona wynika z tego mnożnika, on jest różny, 1,2, 1,4. Spotkałem się również z takim, który mówił, że to jest nawet razy 2. Trzeba pomnożyć tą liczbę, jeśli chodzi o te sektory współpracujące. Natomiast jeśli chodzi o nasz rynek pracy, jeśli chodzi o Śląsk, to w tej chwili to jest mniej więcej osób 1 700 000, prawie 1 800 000 osób pracujących. No więc patrzmy na skalę. Jeżeli potrafiliśmy w ciągu 9 lat dużym kosztem, to bez dwóch zdań, i społecznym, i finansowym, i dla zadłużenia państwa, aby sprawić, aby z górnictwa odeszło 230 tysięcy osób, no to w pełni się zgadzam z tym, co mówi tutaj kolega Baron, że część górnictwa będzie musiała być utrzymywana. No te zakłady potrzebują przecież konieczności, więc nie wszyscy odejdą. To nie będzie wydarzenie, że oto końcówka miesiąca pracowali, dzień pierwszy następnego przestają pracować, więc to będzie rozłożone w czasie. Ja jestem przekonany, że województwo śląskie dość swobodnie sobie z tym poradzi, a jestem przekonany dlatego, że wynika to po prostu z potencjału miejsca, w jakim się znajdujemy.
No ale właśnie z tego potencjału, no jeśli spojrzymy na takie piękne miasto jak Bytom, no to możemy powiedzieć, że to jest miasto, któremu się jednak nie udało. Przez wiele lat olbrzymie trudności odczuwało także takie miasto jak na przykład Zabrze, no, które jakby budzi się od kilku ostatnich lat i naprawdę zaczyna zmieniać swoje oblicze. Tych przykładów niestety jeszcze kilka można by wymienić. No, zatem podstawowe pytanie, co musi się jakby wydarzyć dookoła tego całego procesu zamykania górnictwa, żeby takie zdarzenia czy takie sytuacje jak Bytom, żeby się nam nie powtórzyły.
To ja powtórzę, wejdę teraz,
W moim przekonaniu.
Dobrze, pan doktor Gabryś, tak?
Marcinie, to ja w tej chwili wejdę słowo koledze. Ja myślę, że przed nami są wyzwania o trojakim rodzaju. To znaczy mamy wyzwanie o charakterze demograficznym, bo kurczymy się jako zasób społeczny, jeśli chodzi o województwo śląskie, jeśli chodzi o liczbę osób. I to jest osobny kawałek. Mamy problem pod tytułem, czy wyzwanie o charakterze społecznym, to znaczy to, żeby mieszkać w miejscu, czy sprowadzać do tego miejsca osoby, które chcą tu mieszkać ze względu na jakość i formułę życia pozwalającą nie tylko zdobyć dobre miejsce pracy, ale cieszyć się również z tego czasu, który jest po tym momencie, kiedy wychodzimy z pracy. No i mamy te wyzwania ekonomiczne. Jeśli mamy realizować wyzwania ekonomiczne, to tu nie będzie wielkim zaskoczeniem, ale musimy się skupić nad tym, co dają nam przykłady, czy z okolic Düsseldorfu, czy z Karlsruhe, czy czy z Palatynatu, czy z Yorkshire. No, dużo tych przykładów jest, gdzie tego rodzaju transformacja miała miejsce, w jaką stronę ona poszła. Poszła w stronę przemysłów maszynowych, poszła w stronę czegoś, czy takich elementów tej gospodarki, czy tego przemysłu, który staje się nie tylko elementem gospodarki lokalnej i lokalnie jesteśmy w stanie z tego korzystać, na przykład elementy rolnictwa, tylko coś, co jesteśmy w stanie eksportować na zewnątrz. I w tym momencie jesteśmy w stanie jako województwo śląskie zrobić krok do przodu, a nie cofać się.
I pan doktor Marcin Baron, jak nie powtórzyć tego błędu, na który natknął się na przykład Bytom?
Chyba trudno jest tutaj analizować błędy pojedynczych miast czy nie błędy. Niektóre miasta może po prostu miały jakoś tak w tym całym procesie troszkę mniej szczęścia albo wystartowały z innego poziomu i chyba nikt tak naprawdę nie potrafi odpowiedzieć do końca, czy to są czynniki polityczne, czy właśnie coś się gdzieś nie zadziałało, no bo przecież choćby ta historia właśnie stref inwestycyjnych. Są miasta, które podeszły do tego bardzo odważnie, myślę tutaj o Gliwicach, o Tychach i tam to wszystko ruszyło bardzo szybko, bardzo sprawno mieliśmy transformację w Sosnowcu, ale z drugiej strony jakby nie patrzeć, to pod kątem inwestycyjnym szybciej odbiła Dąbrowa Górnicza, być może dlatego, że tego bagażu transformacyjnego w tak dużej skali póki co nie miała. No Bytom z Zabrzem, jak sam pan redaktor powiedział, gdzieś tam się borykały z kłopotami, ale w Zabrzu zadziałało w drugiej fali, ale też Zabrze poświęciło bardzo dużo nakładów i środków na to, żeby tereny inwestycyjne, głównie te przy A1, gdzieś tam przygotować. Więc ja bym tutaj nie patrzył w kategorii błędów, natomiast wykorzystał to, o czym mówił przed chwilą doktor Gabryś, że my jesteśmy skazani na profil przemysłowy regionu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiara w to, że my nagle zupełnie się zmienimy na inne tory, jest chyba niemożliwa, patrząc chociażby na profil tej zaawansowanej produkcji przemysłowej, którą mamy w tej chwili na różnych terenach inwestycyjnych, od północy województwa aż po Beskidy.
Mhm.
I tam po prostu trzeba dobrze działać i to ostatnie zdanie będzie, tam się trzeba wybijać na innowacyjność, bo tak jak powiedział Bartłomiej, my mamy silną pozycję eksportową, będziemy ją mieli, ale musimy walczyć o to, żebyśmy byli na tyle innowacyjni, żeby się z nami liczono w kolejnych odsłonach decyzji na poziomie koncernów globalnych, bo potem czasami możemy obrywać, mamy cały czas te dyskusje z PSA, z Oplem, no, że kiedy jest się tym podstawowym ogniwem, to łatwo je zastąpić. Kiedy ma się większe know-how, trudniej.
Tak. Panowie, no niestety czas nieubłaganie płynie, niestety szybko. Więc tak na zakończenie. Oczywiście bardziej dojrzali słuchacze naszej audycji pamiętają czasy kontraktu dla województwa katowickiego, kiedy Kiedy jeszcze istniało województwo katowickie, kiedy dyskutowano o konieczności restrukturyzacji i wpleciono w tę dyskusję całą masę różnych wątków. Do czego ja zmierzam? Jeśli mówimy o restrukturyzacji górnictwa, to wydaje nam się, że rząd powinien rozmawiać ze związkowcami z branży górniczej, co jest oczywiste, ale nie bierzemy pod uwagę tego, że na przykład jeśli mówimy o uczelniach badawczych, nie wszystkie uczelnie naszego regionu stały się uczelniami badawczymi, a to już jest jakby działka ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Jeśli mówimy o sieci Łukasiewicz, nie wszystkie nasze instytuty trafiły do sieci Łukasiewicz, to z kolei również jest działka jakiegoś innego ministra. Chodzi mi o to, czy nie powinniśmy jednak zaapelować po raz kolejny o to, żeby ta dyskusja o likwidowaniu górnictwa dotyczyła znacznie szerszego gremium interesariuszy, chciałoby się powiedzieć, niż to wygląda obecnie. Pan doktor Gabryś.
To ja posłużę się tymi wspomnianymi wyzwaniami. Jeżeli chcemy myśleć o przyszłości Śląska, to nie ma możliwości, aby realizować w oderwaniu od siebie tego wyzwania w wymiarze ekonomicznym, w oderwaniu od wyzwania tego demograficznego czy od wyzwania społecznego. Tutaj tego, czego się oczekuje, to tak naprawdę efekt synergii powstały z realizacji no, bardzo podejrzewam ambitnych planów dotyczących właśnie połączenia tych trzech elementów w jedną całość dotyczącą przyszłości Śląska. I tutaj te elementy synergiczne sprawią, że pojawi się wartość dodana powodująca, że osiągniemy przewagę konkurencyjną dzisiaj przecież na całkiem bardzo już dynamicznie się zglobalizowanym rynku, ale dalej idącym w tą stronę globalizacji. No przecież pandemia się kiedyś kończy, a łańcuchy dostaw sprawią, że ta globalizacja i rachunek ekonomiczny będzie gdzieś w tle ciągle decydujący.
I pan doktor Marcin Baron?
Ja bym podkreślił to, że czy nam się ona podoba, czy nie, zmiana narracji, że my już nie restrukturyzujemy górnictwa, tylko odchodzimy de facto od węgla, to jest już pierwszy syndrom, który skłania cały sektor górniczy i polityków do wyjścia w dialog z innymi. Bo to trzeba rozmawiać z tymi sektorami, z tymi branżami, które muszą zastąpić tę działalność wydobywczą i również dać nową energię dla kraju, bo przecież Śląsk jest dużym producentem. Pytanie pana redaktora o te kwestie instytucjonalne, no ja akurat nie jestem zwolennikiem tego, by wszystkie uczelnie miały status uczelni badawczej. To jest jakiś wyróżnik i świetnie, że Politechnika Śląska przynajmniej tutaj w regionie załapała się, pokazała swój potencjał i mogła stanąć do tej pierwszej ligi. Natomiast co do Łukasiewicza, no tu chyba niestety wychodzą troszkę takie relacje właśnie różnych interesów, różnych ministerstw. Przypominam, że te, które są w sieci Łukasiewicz, są pod innym nadzorem ministerialnym niż te, które nie są w sieci Łukasiewicz. A chyba faktycznie warto byłoby myśleć jednak o tym, żeby tę dużą polską markę naukową promować, wzmacniać, także z myślą o tym, żeby ona jeszcze silniej zaistniała na Śląsku. Ale to chyba już faktycznie jest kwestia takiej wewnętrznej integracji.
Miejmy nadzieję, że ta dyskusja nadal będzie trwała, że być może ta rozmowa na temat przyszłości regionu po zlikwidowaniu górnictwa będzie się odbywała nie tylko między ministrem odpowiedzialnym za górnictwo a związkowcami, ale także będzie dotyczyła nieco szerszego gremium. Niestety dzisiaj już musimy zakończyć nasze spotkanie, zakończyć naszą rozmowę. Państwa i moimi gośćmi byli pan doktor Marcin Baron. Dziękuję uprzejmie, panie doktorze.
Dziękuję.
Oraz pan doktor Bartłomiej Gabryś. Obaj panowie reprezentują Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
Radio Katowice.